Cześć i czołem, Marcin i Artur, Akademia GrillWeb i sklep grillweb kropka p l. Słuchajcie, mój najbardziej ulubiony model grilla. Zobaczcie, jak jest piękniuni, jak jest niuniuś, po prostu cudo, cudo.
Bo czarny.
Yy, tak, ale no, ja po prostu uwielbiam te grille, one są śliczne. Yy, Rogue yy, Pro S cztery dwa pięć Pro S.
cztery dwa pięć.
Marcin, opowiadaj.
Phantom. Phantom.
No to, że Phantom, to wszyscy widzą, zobacz.
Yy, nowa, nowa wersja na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, yy, całkowicie odświeżona.
Jest jakiś kosmos w ogóle.
Można powiedzieć, że grill dopracowany do perfekcji. Nowa emalia, hmm. czarny mat, yy, powrót do czarnego matu pełnego, tak? To, co, czego klienci oczekiwali. Nowa emalia bardzo fajnie, myślę, że będzie bardzo łatwa w czyszczeniu i też będzie trwała, tak? Nowy termometr, czarny z zaznaczonymi strefami tem-, te-, temperatury, ze strefami wędzenia, grillowania i pieczenia. E, oczywiście czarne półki, nowe logo, jak Artur zauważył. Co się zmieniło jeszcze na zewnątrz? E, palnik został Sizzle Zone, tak jak był, duży, z rusztem ze stali nierdzewnej, oczywiście regulowany. Teraz troszkę większa moc, bo to wcześniej było trzy kilowatowy, teraz to będzie cztery kilowatowy.
A kratka?
Kratka łatwo wymienna, taka ze wzmocnionego drutu ze stali nierdzewnej, czyli na pewno też to będzie łatwiejsze potem w wymianie i też dłuższe w, w eksploatacji, bo niestety ten element się zużywa, on się nagrzewa, studzi, także on się zużywa.
No właśnie, o to chodzi, tak. To jest...
E, bardzo duża nowość w tej klasie grilli, zobaczcie. Podświetlenie Night Light z funkcją Safety Glow. Przekręcając dowolny palnik, zapala nam się na czerwono, tak?
Słuchajcie, może komuś to się wydawać banalne, ale to naprawdę jest fajna rzecz. Zwłaszcza jak jesteśmy po kilku orężadach i grillujemy. Naprawdę siedzicie sobie daleko, a widzicie, że na przykład macie aktywny jeden palnik, tak? Yy, naprawdę to robi różnicę.
Co wewnątrz? Wewnątrz tutaj raczej nie zmieniło się nic. Deflektor nie srebrny, jak w innych modelach z serii Rogue, z rodziny Rogue. Tutaj ładny, czarny, żeby to wszystko wyglądało pięknie.
Czyli dopracowane jak w samochodzie, wszystko w kolorze nadwozia.
Detale. Oczywiście róż ze stali nierdzewnej, fala Wave napoleonowska i wyróżnik wersji Phantom.
Czyli to jest ten ruszt wielofunkcyjny.
Tak, Artur, może pokaż go.
To jest bardzo fajna rzecz, słuchajcie. To jest taki ruszt, gdzie można sobie różne zakąski robić, Fajna sytuacja.
Drumsticki, tak zwane pałki z kurczaka, tak?
Tak, tak, dużo rzeczy można, dużo rzeczy można tutaj zrobić.
Jakaś rybka, pieczarki, pomidorki.
No on się też mocno wygrzewa, więc jakby też działa na zasadzie wygrzewania.
Kawał solidnego rusztu. Marcin, może pokaż nam to bliżej. To jest stal nierdzewna z jednego kawałka, wycinana C N C maszynowo, także kawał solidnego rusztu.
Powiększony tylny palnik, tak? Znowu taka w całości zabudowany.
Tak, przedłużony jest dokładnie, infraredowy, około pięć kilowatów. Komora piekarnika, odlew duraluminiowy z krzemianami, trwały, wytrzymały. Szyny, Artur, klasyka, nie?
Stal nierdzewna.
Stal nierdzewna na dwóch poziomach.
W dwóch poziomach, tak.
Wystarczająca moc palników. Sprawdzony zapłon Jetfire, zapłon elektroniczny do palnika Sizzle Zone i palnika infraredowego do rożna. Możliwość oczywiście zamontowania rożna. Szafka standard, butla jedenaście kilogramów, bezkołnierzowo wskazana, tak jak w poprzednich modelach z, model z linii Rogue, dwa magnesy, tak?
Tak, wszystkie nowe, y, wszystkie nowe y, grille widzę, Rogi, mają podwójne magnesy.
Rogue'i mają podwójne magnesy.
Przy tych y, jednoramiennych drzwiczkach, które są dosyć szerokie, no ma to na pewno znaczenie. Wiecie o tym, jak przewozicie te grille. No słuchajcie, grill jest naprawdę piękny. Ja jestem pod wielkim wrażeniem. Y, Powierzchnia.
sześćdziesiąt na czterdzieści sześć klasyka, czteropalnikowy, trzypalnikowy grill, czyli cztery dwa pięć seria sześćdziesiąt na czterdzieści sześć, tak?
Mhm.
Grill, który klientom się bardzo podobał, odkąd miał swoją premierę na rynku trzy lata temu, to
Ja jestem wielkim fanem Fantoma w ogóle. Naprawdę to są bardzo, bardzo estetyczne rzeczy. To są bardzo estetyczne grille. One na pewno pięknie wyglądają na tarasie czy w ogrodzie. Yy, trzeba o tego grilla oczywiście dbać, jak, od, jak o każdego innego, ale, ale naprawdę robi to niesamowitą robotę designersko. Także to jest naprawdę świetny.
kolor na żywo mega.
Mhm. A powiedz, Marcin, jaka jest waga tego grilla?
A tu mnie zaskoczyłeś, yy, musiałbym spojrzeć w ściągę yy, i zaraz Ci na to pytanie odpowiem. Waga sześćdziesiąt sześć kilogramów.
Czyli solidna, solidna maszyna.
Yy, pewnie Artur zapyta, że moc.
No nie wiem, no może zapytam, no, no to powiedz, jaka moc, no.
Sumaryczna, sumaryczna dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata.
Zobacz, zobaczcie, jaki jest mądry, bo se kartkę wziął, nie? Z kartką każdy potrafi, no. Okej, no, dobra, no, jedziesz dalej.
Sorry, nie pamiętam wszystkich parametrów na pamięć. Yy, co jeszcze?
Powierzchnia rusztu.
sześćdziesiąt na czterdzieści sześć, o tym mówiliśmy już, także tutaj ten.
Dobrze.
Półka yy, dodatkowa, fajna też, yy, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Gwarancja piętnaście, piekarnik, dziesięć lat, tuby palnikowe.
Mhm.
E, to co powiemy jeszcze raz, Artur. E, grill klasy premium to jest gwarancja i obsługa posprzedażowa, czyli pogwarancyjna, tak?
Słuchajcie, to jest naprawdę piękny grill. Co tu dużo mówić? Ja Za sam wygląd chciałbym go mieć, jest naprawdę cudny. Yy, uwierzcie mi, że na żywo prezentuje się jeszcze lepiej.
Nadchodzącego.
Jaka cena?
E, I tutaj fajna rzecz, bo mamy więcej funkcji w grillu, tak? Jakby grill był udoskonalony. E, cena została z tamtego roku, siedem cztery dziewięć dziewięć. Tak.